Dlaczego w tłusty czwartek jemy pączki? Historia sięga pogaństwa, a katolicy są niesamowici w tym, żeby te pogańskie zwyczaje przetransformować na zwyczaje katolickie. I poganie, gdy kończyła się zima, a zaczynała się wiosna, żegnali przez to, że jedli tłusto, bardzo dużo jedli mięsa, wina, często jedli pączki z ciasta chlebowego, w którym znajdowała się słonina bądź boczek. Na przełomie XVII i XVIII wieku Cecylia Krampf wymyśliła w wiedeńskiej restauracji pączki, czyli ciasto drożdżowe wypełnione owocowym nadzieniem. Jemy bardzo różne pączki, czasami są to okrągłe z lukrem, z pudrem, czasami donaty. Jemy je dlatego, że za tydzień będzie już Wielki Post, czyli jemy słodko, bo za chwilę nie będziemy jedli słodko, bo będzie post. Dzisiaj mamy wiele teorii, które mówią, że jak nie zjesz pączka, to będziesz nieszczęśliwy, a ty na